Over the bridge! Fly!
Galadriel. Go Galadriel.
Yeah, You shall not pass!
Galadriel. That
Moi drodzy, są takie rzeczy w życiu, których człowiek się nie spodziewa i są także takie, co do których człowiek nie ma najmniejszych wątpliwości. Dzisiaj mamy do czynienia z informacją, która gdy ją przeczytałem, nie była dla mnie żadnym zaskoczeniem, ponieważ kto obserwuje sytuację serialu Władca Pierścieni, Pierścienie Władzy od Amazona, ten doskonale sobie zdawał sprawę już od dawna, w którą stronę ten serial zmierza. Serial, podejście samych twórców do twórczości Tolkiena oraz do wykreowanego przez niego świata. Oczywiście dobrze wiemy, że ten serial nie będzie mieć praktycznie nic wspólnego poza nazwą z tym, co napisał Tolkien. Będzie to wesoła twórczość scenarzystów, o czym mówiłem w jednym z poprzednich materiałów. Teraz jednak pozwólcie, że przejdę do przecieków, przecieków z fabuły, a przynajmniej z jednego z wątków, który na pewno się pojawi w serialu i który dotyczy kogo? Oczywiście najlepszej, najsilniejszej, najmądrzejszej, najbardziej niezależnej kobiety, czyli Galadrieli, z której Amazon robi tak naprawdę chyba główną protegowaną całego serialu, główną bohaterkę. O tym wiemy zresztą już z pierwszych doniesień, tych, gdzie były pokazane w ogóle pierwsze zdjęcia z serialu, bo już tam była ona przecież opisywana jako tysiące lat młodsza i tak gniewna, jak śmiała, jak bardzo jest także mądra. I pewna tego, że zło jest bliżej niż ktokolwiek sobie zdaje sprawę. Tak była ona określana już w pierwszych zapowiedziach w ogóle tego wszystkiego. No a potem właśnie okazało się, że będzie biegać cały czas w ciężkiej zbroi, będzie skakać po górach lodowych w ciężkiej zbroi, bez, bez żadnego problemu. I jak się dowiedzieliśmy zresztą, to właśnie ona będzie dowódczynią północnych armii, czego zresztą zajawkę mieliśmy na zwiastunie. Czym będą te północne armie? Nie pytajcie. Dlaczego ona ma być dowódczynią? Nie pytajcie. Nic tego w książkach, moi drodzy, nie było. Żadnej Galadrieli na czele jakichkolwiek wojsk. Jedynym momentem, kiedy Galadriela możliwe, że brała udział w jakiejkolwiek walce, to było w pierwszej erze. I to w bratobójczej walce między elfami jednymi i drugimi. Ale dobra, słuchajcie, to już wiedzieliśmy, teraz się przyjrzymy najnowszym przeciekom. Najnowszym przeciekom, które pojawiły się właśnie odnośnie tegoż serialu. Tutaj mam otwarty ten artykuł, ale on odnosi nas bezpośrednio do ich źródła, czyli do profilu Fellowship of Fans. Profilu, który śledzi właśnie różne informacje odnośnie serialu i tu i tam.
I skądś tam dobrał się do ekskluzywu, do oficjalnych informacji, oficjalnego krótkiego opisu kilku scen. Możliwe, że ze scenariusza wziętych, kilku scen właśnie z udziałem Galadrieli i, uwaga, jej, jej kolegi nowego. Nowego jej kolegi to będzie... Jaki, jak on się nazywa? E, Halbrand. To jest niejaki Halbrand. Jeżeli go nie kojarzycie z Silmarillionu, niedokończonych opowieści albo czego innego, to jest nowa postać. To jest kolejny wytwór wesołej twórczości Amazonu. Także tym dzisiaj się zajmiemy. Zobaczmy, co tam się szykuje u gniewnej Galadrieli. Gniewnej, ponieważ tak jest ona właśnie opisywana w opisach tych scen. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Przypominam tylko tyle, że jeżeli nie widzieliście moich poprzednich filmów na temat Władcy Pierścieni, to one wszystkie są na kanale i można je obejrzeć i są całkiem spoko. I jak ktoś się przegapił, to znaczy, że nie miał subskrypcji, dlatego je przegapił, więc ja zachęcam do zostawienia subskrypcji, ale mi się śmiesznie odbija tam ten. Przypominam także tyle, że cały czas możecie wypróbować bezpłatnie fajną rzecz, jaką jest YouTube Premium. YouTube Premium, dzięki czemu nie macie reklam takich jak ta <laughs> i inne. Oprócz tego możecie pobrać swoje ulubione filmy czy ulubioną muzykę na telefon, czy gdzie tam chcecie i obsługiwać je sobie w dowolnej chwili. A także YouTube Premium jest fajną alternatywą do różnych aplikacji oferujących muzykę, ponieważ YouTube to nie tylko YouTube zwykły, ale także YouTube Music. No a z YouTube Premium możecie oglądać, słuchać, robić co chcecie na YouTubie z wyłączonym ekranem. Tak czy inaczej, pierwszy miesiąc YouTube Premium macie bezpłatnie, link zostawiam w opisie tego filmu. No, a teraz przejdźmy do materiału. Przejdźmy do naszej silnej, niezależnej Galadrieli. Do boju! Opisują oni więc parę scen, kilka następujących po sobie scenek, które pojawią się na pewno w serialu na przestrzeni chyba drugiego bądź trzeciego odcinka, jakoś coś koło tego. I dotyczą one właśnie gniewu Galadrieli, silnej, niezależnej Galadrieli i Halbranda, czyli właśnie tego jegomościa. Tutaj jest to postać też zupełnie nowa. To będzie człowiek. Co będą razem robić, tego nie wiemy, ale zaraz trochę się z tego dowiemy. No. Jak więc się dowiadujemy, Galadriela oraz Halbrand są sprowadzeni przed oblicze dworu niejakiej Miriel oraz Pharazona przez Elendila. Ku zaskoczeniu wszystkich. Pozwólcie, że małą przypominajkę tutaj wam urządzę, kto jest kto, żebyście mieli w ogóle świadomość, o, o czym tutaj mówię. Słuchajcie, szybkie info. Chodzi o Miriel, czyli Tar Miriel była córką z królewskiego rodu Numenoru, która została zmuszona do małżeństwa przez Ar-Pharazona, czyli w sumie jej kuzyna. Jej kuzyna, który po śmierci swojego stryja przejął władzę w Numenorze i zmusił ją do małżeństwa z sobą samym. Tym sposobem dwie gałęzie tego samego królewskiego rodu się połączyły, no i Ostatecznie to przez tego właśnie jegomościa Numenor upadł, ponieważ wiedziony podszeptami Saurona postanowił on zaatakować siedzibę Valarów, przez co na jego i na jego państwo spadła zagłada. Skrót dziejów Numenoru, trzydzieści sekund, dziękuję. Elendil z kolei, czyli ten, który przyprowadził Galadriela i tamtego nowego jegomościa przed oblicze władców Numenoru, to był nikt inny jak także członek tego królewskiego rodu i zarazem przodek Aragorna. Pierwszy dzierżyciel Narsila, tego miecza, którym później Aragorn właśnie wywijał, to właśnie był Elendil. Przypominajka zrobiona, to wróćmy teraz do treści tych scenek. Także Galadriela i Halbrand, ta nowa postać, zostaną sprowadzeni przed oblicze władców Numenoru. Jak tam się znaleźli? Co Galadriela robiła w Numenorze? Nie pytajcie. Tego nie było w książce? No nie, no, oczywiście, że nie. Druga era to głównie było dla Galadrieli co? Było tak naprawdę zadomawianie się w Śródziemiu. Ona razem z resztą elfów, razem ze swoim małżonkiem, Celebornem, tak? Oraz ze swoją córką, bo przecież miała córkę. Oraz inni elfowie szukali swojego miejsca w Śródziemiu. Także to była jej historia. Ona w tamtym okresie była władczynią pełną gębą. Tak? Władała elfami, prowadziła swój lud, to tu, to tam, pomagała im właśnie się odnaleźć w Śródziemiu, z dala od świateł Valinoru. Ale najwyraźniej dzięki panom od Amazonu znalazła jeszcze chwilę na chyżą wycieczkę okrętem do Numenoru. I oczywiście się rozbiła, ponieważ jak czytamy, oni zostają uratowani właśnie z wraku okrętu, więc musieli chyba się rozbić. W następnej scenie czytamy, że napięcie rośnie, że dochodzi do pyskówki, tak, verbal stand między Galadriel a władcami Numenoru, czyli Miriel i Pharazonem, gdzie Galadriela proclaims her lineage, gdzie Galadriela jakby proklamuje, czyli wygłasza, wiecie, wszystkim wszem i wobec y, swój ród, skąd ona jest, kim, skąd pochodzi. Także domyślam się, że po prostu musi ona im powiedzieć: jam jest Galadriela, taka, siaka, owaka, najlepszejsza, najfajniejsza, a wy jesteście tylko małe robaki ludzie. Tu aż mi się przypominają już kiedyś przeze mnie wspomniane słowa Tywina Lannistera w Grze o Tron, wedle których jeżeli ktoś musi ogłaszać wszem i wobec, że to on jest królem, to znaczy, że tak naprawdę nie jest prawdziwym królem. Galadriela w tym momencie musi ogłaszać wszem i wobec: jam jest Galadriela! <laughs> Jeżeli sięgniecie więc pamięcią, ta prawdziwa Galadriela, ona się wyróżniała nawet na tle elfów. Nawet elfowie, piękny lud elfów, od razu widział, że to nie jest byle jaka elfka. To nie jest byle kto. Od razu było to po niej widać. A co dopiero, jeżeli mówimy już o tym, jak Galadrielę widzieli śmiertelnicy. Ale tutaj ona musi ogłaszać wszem i wobec, kim jest, bo inaczej nikt by się nie połapał. Nie ma to jak odrzeć z godności postać, której duma i godność aż biją z jej postaci. To jest jedna z, jeden ze znaków rozpoznawczych Galadrieli. Duma, godność i gracja.
Ale najwyraźniej trzeba się ich pozbyć, żeby uczynić z niej silną, niezależną kobietę, wedle panów od Amazona. Czytając dalej tego posta, okazuje się, że to Halbrand próbuje zachowywać się neutralnie, próbuje przemówić im do rozsądku i utrzymać gniew Galadrieli w ryzach. A więc mamy tu nie tylko Galadrielę odartą z godności, która musi ogłaszać wszem i wobec, że ona to ona, bo nikt by się nie połapał, ale także mamy Galadrielę o mentalności nastolatki, która nie umie trzymać nerwów na wodzy. I trzeba wstrzymywać jej gniew. W porządku, dobrze. Silna, niezależna kobieta, etap drugi. Lecimy dalej. Oboje są y, odprowadzani przez strażników do ich kwater albo do więzienia, jeszcze nie do końca wiadomo. Areszt domowy dostali, ale podczas tego odprowadzania Halbrandowi, czyli temu człowiekowi, który Galadrieli tam pomaga, udaje się sekretnie zdobyć sztylet od Elendila. Albo Elendil sam mu go może da jakoś sekretnie, albo jak to zwykle w filmach on zrobi jakiś taki fiku-miku, ten, ten Halbrand i jakoś, nie wiem, wyjmie mu z zapasa ten, ten sztylet, czy, czy co zrobi, nie, nie wiemy do końca. Ale wtedy zaczyna się bitka, tak? Wtedy Galadriela walczy ze strażnikami, tak? Dostaje pewnie ten sztylet od tego, od tego ziomeczka i z tymi strażnikami, wiecie, ona ich załatwia, bo ona przecież jest, jest silna, zgrabna i powabna, więc od razu zdejmuje tych strażników, tak? Na, na, na hita. I mamy podkreślenie, że ta scenka dzieje się nie kiedy ona przybywa dopiero co, tylko właśnie już wtedy. Już wtedy, w trakcie wydarzeń, już na Numenorze. W zwiastunie mieliśmy widzieć właśnie, jak Numerończycy ratują Galadrielę i Halbranda z wraku statku. I rzeczywiście były takie sceny. W zwiastunie pojawiła się ta scena burzy, potem ta scena, jak ktoś tam patrzy tej Galadrieli na ucho, czy przypadkiem nie jest ciutkę za długie, no bo jak wiadomo, elfa rozpoznaje się najwyraźniej tak samo jak w Wiedźminie. Jedynie po długości uszu, nic innego nie wskazuje na to, że elf to elf, a człowiek to człowiek, wedle wizji Amazonu. I mamy jeszcze zdjęcie, które też pojawiło się wcześniej, które pokazywało też właśnie Galadrielę i tego człowieka. To ewidentnie był ten Halbrand, który gdzieś tam na jakimś wraku. I jak czytamy, podczas ich podróży do Numenoru cała trójka, a więc była jednak trójka, czyli Elendil, Halbrand i Galadriela stają się sobie bliżsi, tak? Become closer. Co może robić dwóch Dwóch ludzkich samców i jedna elfia samica. <laughs> Samotni na morzu. <laughs> Nie mam bladego pojęcia. Ale jak się dowiadujemy, oni na tej tratwie podróżują. Jakoś się gdzieś tam rozbili. Jak się na tej tratwie znaleźli, nie pytajcie. Co, dlaczego Galadriela nie była ze swoim, ze swoim mężem, ze swoją córką, ze swoim ludem, tylko gdzieś tam śmigała z dwoma ludzkimi samcami po, po środku morza. Nie pytajcie, nie? <laughs> Tego się nie dowiecie. Oni się rozbili, czy coś się im stało i zostają uratowani przez Numerończyków. Numenorczyków. Tak. Ostatni przeciek pojawił się już w materiale tejże grupki na YouTubie, ale ja sobie pozwolę wykorzystać artykuł, który żeście widzieli wcześniej, ponieważ tutaj on został właśnie wspomniany.
Jak się dowiadujemy z ostatniego przecieku, Halbrand prawdopodobnie wywołał tą katastrofę tego okrętu, albo ratuje jedynie Galadrielę, pozostawiając całą resztę na statku na śmierć. Do końca nie wiemy. Jedno z dwóch. Albo to on specjalnie ten statek zatopił, nie wiem. Może mu się już nie chciało uczestniczyć w tej szopce Amazonu, a nie mam pojęcia. Albo po prostu coś się stało, była katastrofa i on uzna, ja tylko Galadrielę uratuję, nie wiem, wezmę z nią tratwę, na drzwi wejdziemy, zmieścimy się oboje przecież. Także moi drodzy, tyle się dowiadujemy z tego przecieku. Dostaniemy po prostu kolejną silną, niezależną Mary Sue, imię przekazu, przywdziej zbroję, chwytaj miecza i do boju o nowy, wspaniały świat. Moi drodzy, tyle ode mnie w tym materiale. Piszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie, jak się na to zapatrujecie, co sądzicie o nowej roli Galadrieli, moi drodzy, nowym wcieleniu Galadrieli, silnej, niezależnej. Zobaczymy, moi drodzy, jak to wyjdzie. Ja w tym momencie, szczerze powiem, bardziej z czystej ciekawości, trochę złośliwej, śledzę te informacje z tego serialu, bo, bo ja widzę, co to będzie i, i bardzo się pozytywnie zaskoczę, jeżeli to będzie coś innego niż, niż się spodziewam. Ale w tych wypadkach dosyć rzadko się mylę. Piszcie jednak w komentarzach wasze zdanie na ten temat. Ja oczywiście odsyłam na moje social media, Facebook, Instagram, Twitch, gdzie mamy strumyki na żywo. Zachęcam bardzo mocno do zostawienia subskrypcji, kto jeszcze subskrypcji nie ma. Przypominam o giveawayu na gry, który udało nam się także w tym miesiącu zorganizować. Wszystkie linki w opisie. No i tyle ode mnie. Widzimy się w następnym materiale. Z brodatym pozdrowieniem. Drwal Rębajło.